Modlitwa w chrześcijaństwie to coś więcej niż monolog, to dynamiczny dialog. No właśnie, jak prowadzić taką kompletną rozmowę z Bogiem, by stworzyć głęboką relację? Okazuje się, że tradycja chrześcijańska wskazuje na trzy kluczowe formy, które tworzą ten dialog. Zacznijmy od tej pierwszej, chyba najbardziej naturalnej formy. Chodzi o modlitwę prośby. To właśnie w niej, w akcie prośby, człowiek zwraca się do Boga ze swoimi potrzebami. Co ciekawe, u jej podstaw leży zaufanie, a nie zwykłe żądanie.
Chodzi tu o pielęgnowanie pokory i wzmacnianie oparcia w Bogu.
Dobra, to teraz druga forma. Tutaj uwaga przenosi się z proszenia na docenianie. To nie jest tylko takie zwykłe dziękuję, ale aktywne budowanie radosnej relacji. W ten sposób wdzięczność tak naprawdę wzmacnia wiarę i postrzeganie dobra wokół.
I wreszcie trzecia forma, która dotyka ludzkiej niedoskonałości i drogi do pojednania.
Kluczowe jest tu pragnienie uzdrowienia i po prostu nowego początku. To jest fundament duchowego uzdrowienia i nawrócenia w chrześcijaństwie.
No dobrze, a jak te trzy różne formy łączą się w jedną spójną rozmowę? Widać tu jasno, że każda modlitwa odgrywa zupełnie wyjątkową, kluczową rolę.
Razem przekształcają modlitwę z monologu w głęboką, wielowymiarową relację.
Angażując całego człowieka, tworzą po prostu żywe, autentyczne doświadczenie wiary.
To skłania do refleksji, prawda? Jak te elementy budują nie tylko modlitwę, ale pełną więź.